Witam wszystkich tutaj Ka trzy, a dzisiaj sobie przejdziemy kampanię dla jednego gracza w grze Sniper Elite V dwa. Więc tak, ja już tutaj grałem sobie, ale sobie zagramy wszystko od nowa. Postanowiłem, że zostanie stracony, czy chcesz kontynuować? No niestety tak, jeszcze chcę nagrywać, to niestety musimy zacząć od początku. Kadet, robi snajper standardowy. I sobie zagramy, hmm, myślę, że strzelec wyborowy. Jestem jakiś bardzo dobry w tą grę, bardzo zły.
Hitler's war machine, once unstoppable, was now in the retreat. The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip. Germany's last hope lay in their wonder weapons. The V two rocket, a huge leap forward in the history of military technology. It was a weapon system to herald a new form of warfare. Inhuman. Faster than the speed of sound, it struck without warning. The Nazis launched over three thousand rockets in a desperate attempt to reverse history. It was a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris, and London. After the D-Day landings, their launch sites were overrun and pushed back out of range of England. But already, the Allies were looking to the future, to the next war. The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top-secret Operation Overcast. Many of the architects of the V two program had already been acquired, but not all. With Berlin encircled, Germany's last-ditch defense falling back block by block and total defeat only days away, those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands. My job was to make sure that didn't happen. Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team.
Tak więc mieliśmy tutaj filmik wprowadzający. E, prolog, dobrze.
Five of the V two program's top men.
Hmm. Jakieś ładowanie.
He was meeting his Russian handler at the Brandenburg Gate.
Będziemy musieli zlikwidować Hans von Eisenberg.
This was my chance to take him out before he could seal the deal. I was prepared, focused, confident.
No tak.
Little did I know, it would turn out to be the most difficult mission I'd ever undertaken.
Czy, czy ta misja nie będzie taka trudna, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Nie wyjdzie jak zawsze. Zniszcz pojazd, zbiornik paliwa. Mhm. Wskazówka, tak? Nam kręci i kręci i coś nie chce się wejść.
Dobrze, uruchom grę. Gram na ustawieniach ultra, wszystko jest na full. Więc myślę, że wszystko będzie dobrze. Hmm. Myślę, że i się B. Latarki, tak. Tak, dobrze. Mhm. Tutaj się ładuje, z lewy shift, sprint. Dobrze. No to gramy. Skoczyć. Hopa. Mhm, F. Aha, i tutaj mamy tak. Pułapka, dobrze. F. F. Użyliśmy pułapki. Zatrzymywany przez C. Przykucnąć, żeby tamci znowu tutaj weszli i żeby to już poleciało. Hmm.
Ist deine Frau aus Berlin rausgekommen?
Rzuć kamieniem.
Ich weiß es nicht.
To rzucimy kamieniem. Hopa.
Oder? Was war das?
Takich zrobimy. Tych Niemców. Dobra. Hopa. Pojawi się na plac przed tobą, kładąc czyste silnie widoczny dla przeciwników i masz mniejszą. Mhm, dobra, C S D. Przytrzymam. Trzeba czegoś do danego punktu. Czy to mój pierwszy taki jakiś gameplay z głosem. Więc robi się za bardzo nieciekawie. Okej. Okay. Q, ukryj się za osłoną, a ruch w lewo. Dobrze, to ukryję się za osłoną. Ruch w lewo. Pistolet tak. Trzy pistolet. Przytrzymaj dużo osłony. Dobra, to dajemy headshota. Pięknie. Trafienie w głowę. sto pięć punktów. Ładny H S. Eee, Zbierzmy wyposażenie. Z X. Siedem tutaj. F. No i pięknie. Musi udać do tego punktu. Opa. Tam się musieli tego Hansa, czy jak mu tam było, zlikwidować pewnie, tak mi się wydaje. Jedziemy swoją, tą swoją maszyną.
Staram się kiedyś nagrać może kopa z Assassinem. Bo sobie najpierw musi kupić, tak? On na razie jeszcze nie zakupił.
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
Jest nasz Hans.
Neither did his Russian contact.
Spotkanie. Potajemne.
I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major J. Just a question of choosing my moment. The square was well sheltered, so there was no wind to worry about.
Dobrze, no to pociśniemy.
I had to aim one notch above the target to compensate for bullet drop.
Moment.
I controlled my breathing to steady my aim, and then...
Dobrze. I poszło! I tak, ucho. tysiąc osiemdziesiąt punktów, proszę państwa, co się dzieje? Już będą mieli koledzy pewnie cwaniaczki. Tak. I leci. I hełm, <laughs> za sto. O, tysiąc sto trzydzieści pięć punktów, bardzo ładnie. No te cwaniaczki próbuję trafić. Nie wiem, czy mi wyjdzie to. Och, pudło. Który to tu jest cwaniaczek. I poszło następny. Ale pięknie przybiło tutaj. Stał w ramię. Przez kartę przeszli w ramię, to mi się wydaje, jak widziałem. I poszło dalej. I oczko. <laughs> Bardzo ładnie. Tu jest cwaniaczek już, tu doszedł. Trochę nie w głowę. Nie było jakiegoś... Dobra, tu jest nasz kolega. Pięknie. Jeszcze jakiś cwaniak tutaj jest. Który, gdzie skąd cwaniak? A tam jest cwaniaczek. I leci. O, nosek, no to ładnie, zaświntuszył teraz. Dobra, teraz spróbujemy się wycofać. Idziemy teraz, to mamy iść tutaj, tak? Witam ponownie, przepraszam, przepraszam, miałem jakiś, jakiś, nie wiem, coś się stało po prostu na Steamie i gra się zawiesiła. Ale już powracamy. Drago. Bardzo pięknie zapraszam strzałem. O ty cwaniaku, taki chłopak. Leżeć tutaj. Już mi tutaj skakał. Dobra, to lecimy. Pyk, hopa.
Co to, co to? Tu czołg jedzie, ojeju. Szybko uciekać. Do dziury z powrotem wejdziemy, to się stanie. Proszę, dostałem wiadomość. W telefonie. Oj, ale pizło. Nie wiem, czy teraz coś tu będzie. Myślę, że bardzo powolutku. Czy ktoś tu w ogóle będzie? Czy to będzie, tak? No ktoś? Chyba nie.
Ich freue mich auf das Ende des Krieges.
O, oj. O, te Niemcy. Dobra. A się schować, bo ich będzie będzie tu bardzo dużo. Sporo ich wyjdzie. Jak zawsze. Do dwudziestu na jednego. Cwaniaki. Ale co? Wiemy na hardcora? No to. O, jaki cwaniak. Tak, gdzieś. Ten jaki mocny, Boże, jaki wytrzymały. Tyle ma tych H P. Oj, to było trochę głupie, ale... Oj, tu jest, o, ale chłop. Jaki wytrzymały. To jest co, już mam tylko digla. Ja nie mam pojęcia, skąd oni strzelają. Tam nic nie ma. Dobra, nic na razie nie ma. Dobra, przyszłe doki. Linia lądowa. Kompletnie nie wiem skąd nie strzelałem, się wydaje, że tam głęboko było. O, tyły mam. Gdzieś. Oj. Oj, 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 oj. To się tu nie patrzy sobie. Oj, spróbuję tego nie przegrać. Lecimy szybko, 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 szybko lecieć, dobra. Jeden cwaniak. Tu go mamy. O, ale dostał szyję pięknie. Dobra, na razie to czysto mi się wydaje. Dobra, tu sobie pozbieramy. To jest bardzo straszną słabą broń. Ja tego nie lubię, tej broni strasznie. Dużo strzela jakimś jednym pociskiem, to... To jest bardzo, bardzo słaba.
No nic, trzeba zagrać snajperkę, tak? Coś się zrobi, nie? Schowaj się to dobra, to nic nie możemy podnieść. Dobra, ciśniemy dalej. Przecież bardzo cicho, bo tutaj nie wyjdzie kupę ludzi. Dobra, już sprawdzimy, czy nie ma żadnych snajperów. No, już we mnie strzelają. Oj. Oj. Gdzieś tam mamy snajpera, wiecie? Zastanawiam się, o, tam mamy go, dobra. I masz ty, gnoju. Usta. <laughs> Dobrze. Skąd razem tym razem strzela? Wystawimy się, żeby widzieć pocisk. Oj, tam jest. Między oczy, o jest. Jeszcze żyje, ten skubaniec. O, butla z gazem widziałem tam, to strzelimy sobie w nią. Nikogo niestety nie było. Za szybko strzelam, tego tak nie trafiam za bardzo. Nie wiem, czy mi tego za złe, ale nie jestem bardzo dobry w tą grę. <laughs> W sumie to drugi raz nie gram, ale nie całą przeszłem oczywiście. Przeszłem tam parę misji. Pięknie, dostał w ramię. Może tu już jest czysto. Znaczy się wystawimy, a wstaniemy. Wstaniemy, zobaczymy, czy ktoś nie strzela. Z tepeczki chyba się punkt dostaje, tego co widziałem przed chwilą, jakieś zaliczenia. Opa.
Von Eisenberg was dead.
To więc chyba pierwszą misję przeszliśmy.
I was committed now. Both the Russians and Germans would know I was in play.
To chyba jest poziom normalny, mi się wydaje, ale nie jest pewnie bardzo trudny.
Four to go.
Dobra, przeszliśmy. Tak, wynik dwanaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć, najwyższy punktowany strzał tysiąc osiemdziesiąt pięć. Chyba w tego właśnie Hansa strzeliliśmy, tą głowę. Ucho dostało, jak dobrze pamiętam. Najdłuższy strzał sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt osiem. Więc tak, no to widzimy się w następnej misji. No to cześć.